Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, nagrywam wstęp po raz szósty. Pamiętajcie o zostawianiu komentarzy i łapek, a ja przejdę teraz do opowiedzenia wam, co my dzisiaj tworzymy. Wybaczcie ten wstęp, ale ja jakoś tak ostatnio mam problem w ogóle z zaczynaniem filmów i za każdym razem, jak zaczynam nagrywać, to się gdzieś tam pomylę, gdzieś tam machnę, gdzieś tam przejęzyczę i wolę od nowa zacząć, żeby to jakoś lepiej brzmiało, bo potem w montażu jakoś powycinać te wszystkie słowa, wiecie, ja nie jestem dobrym montażystą, znamy się, trochę wiecie o tym, że jeśli chodzi o montaż, to mm, no, ja lubię nagrywać, lubię sobie pogadać, lubię stworzyć historię, ale montaż to jest coś, co do mnie nie przemawia. <laughs> Dlatego tak, nagrywam po raz setny wstęp, ale mam nadzieję, że ten ostatni raz będzie teraz. To było pięknie po polsku powiedziane. I że mogę wam opowiedzieć, co ja w ogóle dzisiaj tworzę. Pewnie już z tytułu filmu mniej więcej wiecie, ale to jest takie, wiecie, głębsze. Słuchajcie, na start. Jak ktoś jest takim obserwatorem mojego kanału i wszystkie moje materiały włącza, to już wie, że ten początek skądś znacie i to jest początek, który ja wykorzystałam i zrobiłam z niego króciutkiego shorta, którego opublikowałam bodajże wczoraj. No, jak będziecie oglądać ten film dużo później, to już nie będzie wczoraj, no ale pomyślałam sobie, że warto wyciąć sam ten fragment z tworzeniem antresoli, bo wydaje mi się, że antresola to jest coś, co nie do końca jest zrozumiałe dla nowych graczy The Sims cztery. Może warto byłoby im tam to jeszcze jakoś słownie bardziej opowiedzieć, co robić, ale to było, wiecie, wycięty fragment tego materiału, więc nie planowałam robić z tego shorta, a tak dodatkowo wrzuciłam. Natomiast ja postanowiłam zrobić tę antresolę dlatego, że robię wnętrze, mieszkanie, które podoba się mnie i będzie trafiać w moje gusta i będzie bardzo ze mną kompatybilne i w którym mogłabym żyć i byłabym szczęśliwa. Bo ostatnio tworzyłam materiał, w którym budowałam, meblowa-, meblowałam i przerabiałam dom ogólnie z podstawy z wykorzystaniem obiektów, których ja nie lubię. Stylu, którego nie lubię, który do mnie nie przemawia, w którym się nie odnajduję. I też ostatnio bardzo dużo było takich materiałów, gdzie w większości meblowałam tylko i wyłącznie to, co nie było zgodne <laughs> z moim gustem wnętrzarskim. I to wiem, że to może źle brzmieć, ale po prostu ja jestem takim człowiekiem, że staram się nie ograniczać i właśnie może mi się coś nie podobać, ale to nie znaczy, że czegoś nie chcę stworzyć w tym stylu, wiecie. Staram się raczej trafiać do większego grona odbiorców i coś dla każdego mieć, jeśli chodzi o, nie wiem, wnętrza, czy nawet o serię i to, jak one są zmontowane, no bo mam i zwykłą rozgrywkę dla ludzi lubiących zwykłe rozgrywki i mam fantastyczną rozgrywkę z cutscenami dla ludzi, którzy lubią takie tematy i z cutscenami coś takiego, no nie chcę mówić, że cięższego, ale wiecie, no z inną historią dla ludzi, którzy lubią takie, nie wiem, jak seriale amerykańskie rzeczy. No zawsze tak miałam na kanale, że były różne takie produkcje i każdy sobie mógł z tego wybrać co i jak. No i właśnie zasugerowaliście mi, że skoro ostatnio robię same rzeczy, które do mnie nie przemawiają, to może warto byłoby pokazać coś, co będzie zgodne ze mną. I tym oto sposobem tworzymy industrialne, nie wiem do końca, czy można to tak nazwać, wnętrze. Dlaczego nie wiem, czy można to tak nazwać? Dlatego, że jak zobaczycie później, będzie troszkę nawalone tutaj, będzie tutaj bardzo sporo, bardzo sporo. <laughs> Język polski, trudny język. Będzie tutaj sporo rzeczy, które są takie bardziej antyczne, a ja nie jestem wnętrzarzem, nie jestem architektem, nie znam się na tym, nie, nie interesuję się w ogóle jakimiś tak wnętrzami. Wszystko zawsze sobie robiłam wedle mojego gustu, jak sobie wymyśliłam, jak w mojej głowie to powstało. Dlatego nie wiem do końca, jak ten styl nazwać, ale wydaje mi się, że to chyba najbliższe jest właśnie industrialowi i, i nie mogę się doczekać, co o tym będziecie sądzić. W sensie, wydaje mi się, że dla wielu z was będzie tutaj takie to na zasadzie, że za ciemne, za mocno, że w ogóle nie moglibyście żyć w takim czymś. Ja jestem osobą, która bardzo lubi właśnie takie mroczne wnętrza, bo bardzo w nich odpoczywam. Nie lubię ostrego światła, nie lubię takich jasnych, wręcz parzących me oczy mm, białych odcieni. I no, ja jakbym musiała siedzieć w takim bardzo jasnym pomieszczeniu, to czułabym się bardzo, bardzo, bardzo zmęczona i taka wykończona i atakowana zewsząd tą jasnością i bielą. A jak mam takie właśnie wnętrze w stylu tego, mm, czyli takie drewniane, ceglaste, to od razu czuję tam zapach książek, od razu czuję jakieś tam, nie wiem, wibracje spokoju i takiego zaszycia się, wiecie, schowania pod jakąś kołdrą. Gdzieś tam powinien być jeszcze jakiś gramofon i muzyka i no dużo książek, gramofon, muzyka i miejsce, gdzie mogłabym sobie malować, to jest po prostu idealne. No i właśnie cegła i beton i drewno ciemne i takie, no i, i, no i to by było wnętrze, <laughs> które by mi się podobało. Uwielbiam takie rzeczy, uwielbiam w takich miejscach przebywać. Bardzo lubię też takie właśnie knajpy, które są urządzone w podobny sposób, a gdzie światło jest jakieś punktowe, nie takie ostre, jarzące. No, kocham. No, jestem piwnicznym dzieckiem, bym tak powiedziała. <laughs> Najlepiej się właśnie w tym odnajduję. No i stąd właśnie pomysł na to wnętrze. Ale ja ostatnio nie chcę, nie chciałam jakoś budować, w sensie ostatnio, budowałam ostatnio właśnie za dużo, bo robiłam dom Ivy przez kilka dni. Między innymi jeszcze mieszka dom Dave'a. Wie, czy Dave'a, co ja mówię? Kevina! <laughs> Dave'a, R W D G, pokolenie czwarte. Po prostu dom Ivy wygląda jak dom Dave'a, stąd ten Dave mi się wziął w mojej głowie, ale nieważne. No i tak sobie pomyślałam, że i tak mnie czeka budowa, i tak jestem po budowie, więc nie chciało mi się tworzyć bryły całej. Postanowiłam, że zrobię to na zasadzie takiej jak na Instagramie tworzą twórcy The Sims, czyli jakieś takie wnętrze, które będziemy sobie meblować i że to jest mega dla mnie przyjemne i też mogę się jakoś tak wyżyć wnętrzarsko. Tutaj na potrzeby tego materiału zapomniałam o funkcjonalności w The Sims cztery, chociaż wydaje mi się, że to nie byłoby takie straszne i Simowie faktycznie mogliby A, tak, nawet sprawdzałam. Miałam Mietka testera i Mietek tester siadał tutaj na tej kanapie i szedł po schodach i wychodził na piętro. Postanowiłam trochę pozmieniać filtr, jeżeli chodzi o budowę. Nie mogłam się zdecydować, ale ostatecznie postanowiłam, że wybiorę on właśnie taki filtr niezbyt intensywny, ale bardzo podbijający taką, taki klimat właśnie zakurzonej książki, <laughs> jeśli chodzi o te wnętrze. Nie wiem nawet, jak to inaczej wam określić, ale naprawdę zakurzona książka chyba najbardziej to oddaje. Takiej biblioteki, mm, takiego wnętrza, które już widziało wiele historii. No, to jest coś, co, co bardzo lubię. W ogóle mogłabym mieszkać w takiej kamienicy. Pełno, pełno antresol bym sobie zrobiła i pół pięterek, jeżeli w ogóle by <laughs> można było to zrobić. Zdecydowanie. I pewnie cały czas bym marzła, bo wydaje mi się, że w kamienicach chyba jest bardzo zimno, przez to, że te ściany są takie wysokie, nie? Ale mogę się mylić. Także mega dużo frajdy mi sprawiło ogólnie meblowanie tego. Na początku to miało być dużo prostsze, dużo mniej obiektów, ale koniec końców to zaczęłam się bawić, tu przestawiać, tam przestawiać, tu nie mogłam się zdecydować z półką, co zrobić. Weekend majowy. Mam nadzieję, że super sobie wypoczywacie, że nie siedzicie dużo przy komputerze. Ja wam powiem, że nawet ja zrobiłam sobie troszeczkę przerwę od tego, bo ostatnio mówiłam wam, że mam mega zmęczone oczy, że nie ubieram soczewek, siedzę w okularach, do tego jakieś alergie mi się odezwały, w sensie zawsze mniej więcej o tej porze roku coś tam odczuwam na oczach, to nie jest jakieś takie nie do przeżycia, ale po prostu oczy mi bardziej łzawią i nie chcę ich katować jeszcze soczewkami, bo soczewki to jednak, <laughs> wiecie, fajne są, ale mimo wszystko wkłada się coś do oka, więc siedzę sobie właśnie w okularach, wychodzę sobie dużo, dużo, dużo na powietrze, oddycham, leniuchuję trochę i właściwie niczym konkretnym się nie zajmuję i mam nadzieję, że wy też sobie odpoczywacie, z wyjątkiem maturzystów, bo chyba maturzyści teraz będą maturę pisać, tak mi się wydaje po weekendzie majowym, bo teraz było pożegnanie maturzystów, więc no więc tak, maj to chyba był ten czas, kiedy właśnie zaczynały się matury, <laughs> bardzo wam maturzyści współczuję i oczywiście trzymam za was mocno kciuki, tam żeby wszyscy od testów gimnazjalnych, tfu, gimnazjalnych, podstawówkowych, tak? Nie czuli się urażeni, to zawsze o was też myślę, ale jednak matura to jest taki czas, gdzie no tak bardzo taki charakterystyczny i bardzo taki no napompowany, jeśli chodzi o nasz kraj, bo zawsze tam było, nie? Że nie zdacie matury, nie przejdziecie coś tam, nie pójdziecie nigdzie, nic, w ogóle zgincie, przepadnijcie. <laughs> Jak nie zdacie matury, a potem człowiek pisał tę maturę i, i, i jakoś tak sobie uświadamiał, że czymże ta matura tak naprawdę była? To jakiś egzamin, jakiś sprawdzian duży. Poszedł na studia albo i nie poszedł, ale jak poszedł, to wiedział o tym, że na co sesję ma właściwie jakąś taką poczwórną bądź, <laughs> bądź nawet bardziej maturę w zależności od kierunku. I tak, nie? I tak, tak mi się kojarzy właśnie ta matura z takim czymś, co bardzo jest, mm, bardzo jest właśnie nie chcę mówić, że promowane, ale takie, taki straszak, że w ogóle robicie pierwszy krok tam w liceum czy technikum i, i już słyszycie o tej maturze, że taka straszna jest, a potem ona przychodzi i oddajecie już te napisane egzaminy i tak sobie uświadamiacie, że to naprawdę był po prostu duży sprawdzian, do którego fakt trzeba się bardziej przygotować, ale już bez przesady, żeby robić takie wielkie halo wokół niego. Wystarczy po prostu się pouczyć regularnie w miarę, tak mi się wydaje, i, i wszystko jest okej. Nie wiem nawet dlaczego o tym mówię. Może właśnie przez ten maj jakoś tak natchnęło mnie, żeby o tym temacie sobie pogadać. Miałam wam mówić o wnętrzu, a zaczęłam wam <laughs> mówić o maturze. Dobra, wrócę do wnętrza, żeby jednak miało to ręce i nogi. Nie robiłam tutaj osobnej łazienki, więc na pewno pojawią się komentarze, haha, a gdzie łazienka? Bo nie wiem, czy wiecie, bardzo, bardzo dawno temu robiłam film, w którym zastanawiałam się nad tym, e, znaczy zastanawiałam się, tworzyłam wnętrze, które po prostu mi się podobało. I bardzo, bardzo, bardzo dużo komentarzy tam miałam odnośnie tego, że a, zrobiłaś, zbudowałaś, właśnie podobnie coś takiego było. To nie była zamknięta bryła, to było takie pomieszczenie, a nie zrobiłam w nim łazienki i mnóstwo osób się pytało, no, to chciałabyś mieć wymarzony dom bez łazienki, <laughs> haha. Więc od razu tutaj stwierdziłam, że tym razem, żeby nikt się nie przyczepił, to zrobię takie puste pomieszczenie obok, żeby było wiadomo, że jest łazienka i żeby nikt nie myślał, że moim wymarzonym mieszkaniem jest mieszkanie bez łazienki. Po prostu w tamtym filmie jakoś to chyba słabo zaznaczyłam, bo nie chciałam tego robić osobno, bo też chciałam, żeby był taki rzut na wszystko, tak jak w tym materiale, no a w tamtym go nie było. Jezu, jaki ten komentarz jest bez ładu i składu, ja was przepraszam, ale tyle myśli mam w głowie właśnie o tylu rzeczach. Mi się przypominają jakieś takie stare materiały, które nagrywałam, jakieś historie, nie wiem, ja się chyba zaczynam serio starzać. Kiedyś to było, teraz to nie ma inne tego typu sprawy w mojej głowie. Nie, dobra, dobra, jak to słuchacie, to naprawdę mega wam współczuję. Ale będę kończyć materiał, bo już zbliżamy się do finału. Mam nadzieję, że wam się to podobało, że wyciągniecie sobie z tego jakieś inspiracje. Ogólnie to wnętrze, ja na początku myślałam, żeby zrobić sobie jakieś tam ograniczenie, jeśli chodzi o D L C, ale ostatnio było tyle filmów z ograniczeniami, głównie z podstawy, że tym razem stwierdziłam, że pójdę na całość i <laughs> wykorzystam całą kolekcję, jaką tutaj mam, żeby dobrze się przy tym bawić, jakoś odprężyć i, i faktycznie, słuchajcie, dało mi to dużo radości. Dużo radości i bardzo dużo czasu poświęciłam na to wnętrze, ale to chyba właśnie dlatego, że jest w takich kolorach, które ja lubię. I to jest dla mnie dziwne, bo tutaj na przykład dużo jest takiego ciepłego brązu. Ja normalnie nie jestem jego fanką, a przy takich wnętrzach Jakoś, jakoś mi gra. Jest połączenie chłodnego, ciepłego, ale tym razem nie, nie kłuje mnie to w oczy. Moi drodzy, oczywiście zapraszam Was na mój drugi kanał, na kanał Game Scarlett, gdzie staram się wrócić regularnie, publikować dla Was, o, będzie potężny odcinek Planet Zoo, bo bardzo dużo zmian, publikować House Flippera, będę tam wrzucać jeszcze słodki cringe, który pewnie znacie i pamiętacie, bo tam to jest w ogóle jakaś legendarna seria. Co najmniej tak jak sto dzieci na wszystkich SimsTubowych kanałach dawnych. <laughs> Więc jak nie widzieliście słodkiego cringe'u na Game Scarlett, to zapraszam. Ale właśnie będzie też Planet Zoo, będzie właśnie też House Flipper teraz, więc te materiały pewnie co jakieś cztery pięć dni się będą pojawiać, ale będą się pojawiać. Zapraszam Was oczywiście na nasz serwer na Discordzie, ponieważ często jak pokazuję Wam coś na filmach, pytacie się o mody, a na serwerze na Discordzie jest takie miejsce, gdzie możecie wrzucić zdjęcia, pogadać z innymi, popytać, powymieniać się modami, powrzucać, bo ja już modów do opisów nie daję, w komentarzach też nie, dlatego że YouTube ostatnio się do mnie właśnie doczepił, ale uzasadnione to było doczepienie się, że te linki jednak łamią ich zasady społeczności. Ja nie zostałam w żaden sposób ukarana, natomiast fakt faktem, bo, bo te linki same w sobie nie były złe, ale w, na stronach z modami często jest dużo reklam różnej treści, najczęściej plus osiemnaście, pewnie wiecie, o czym mówię, bo ściągacie mody do Simsów, więc nie do końca YouTube'owi się to podobało, że te reklamy są na stronach, do których odsyłam i chociaż ja odsyłałam, nie wiem, do sukienki, tam to jednak te reklamy w tle nie do końca im pasowały, więc ja stwierdziłam, że nie chcę się za każdym razem odwoływać i wiecie, tak tłumaczyć, bo to jest w pewien sposób uzasadnione, że nie chcą, żeby coś takiego było, a jednak te reklamy są bardzo takie nacechowane, no nie fajnie. Więc już przestałam wrzucać linki do modów. Jeżeli są jakieś filmy, w których tworzę coś z modami, to wtedy jest osobny kanał na to, gdzie wrzucam właśnie wszystko. A jeżeli są takie rzeczy jak w seriach, to najczęściej się wszyscy wymieniacie tymi <laughs> wszystkimi linkami. Też na serwerze na Discordzie. Mamy tam różne jakieś konkursy, zabawy, gry. Jeżeli wam się nudzi granie w The Sims cztery i chcielibyście mieć jakieś nowe wyzwania, to tam zapraszamy. Nieważne, czy jesteście konsolowcami, czy gracie z modami, czy bez modów, czy na komputerach. Każdy znajdzie tam swoje miejsce. A ja już wam dziękuję. Życzę wam wszystkiego dobrego. Przepraszam, jeżeli ten komentarz jest chaotyczny, ale dzisiaj taki dziwny dzień u mnie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!